Biały i czerwony, no, mi się tak się podoba i wygląda jak flaga polska.
Jesteś w Norwegii, ale jesz ciasteczko z Polski.
Cześć! Z tej strony Julia. Jesteście na kanale Białorusini w Polsce. Dzisiaj, jak dla mnie, będzie arcypiękny odcinek, bo dzisiaj pokażę Wam miasto, które się uważa za secesyjną perłę Norwegii. Chodzi mi oczywiście o Alesund.
Izunia, czy wy spałyście dzisiaj w samochodzie?
No, No chyba że tak.
O ile rozumiem.
No, bo był teraz deszcz.
<laughs> Padał deszcz. I jak było? No, w namiocie było lepiej.
Lepiej było tu.
O, cześć.
Cześć. Jak się macie?
Fantastycznie.
Super, ja też.
Nie wiem jak ty, ale ja dobrze się w samochodzie wyspałam. Brakuje mi tylko kawki teraz. Ale widzę, no to tutaj mamy stację paliw, więc możemy kupić Shell. Kawka jest naprawdę smaczna.
Dzisiaj pospacerujemy po klimatycznych uliczkach Alesund. Pokażę Wam piękne stuletnie kamienice, piękne muzeum w budynku byłej apteki, unikalny pokój w latarni oraz niesamowite punkty widokowe. Więc sugeruję wziąć sobą kawkę czy pyszną herbatkę i się przygotować do otrzymywania estetycznej przyjemności.
Badekaret mitt. Så
Marcelka, co kupiłeś w sklepie?
Kupiłam czapkę.
Czapkę?
Czapkę.
Ålesund jest ważnym ośrodkiem handlowym oraz eksportowym w regionie. Towarem eksportowym są głównie ryby oraz przetwory rybne. Chyba dlatego w Ålesund można znaleźć sporo rzeźb oraz statuy związanych z rybami. Dzisiaj pokażę Wam kilka takich. Liczba ludności Ålesund wynosi trochę więcej niż 66 tysięcy osób. Swoją drogą Polacy stanowią największą grupę obcokrajowców. Właśnie znalazłam grupę na fejsie, która jest przeznaczona dla Polaków mieszkających w Ålesund oraz okolice. Jak myślicie, ilu Polaków jest w tej grupie? Około 9 tysięcy. Oczywiście nie oznacza to jednak, że w Ålesund mieszka 9 tysięcy Polaków. No nie. Właśnie szukałam bardziej ścisłych danych na ten temat w internecie, ale niestety nie udało mi się znaleźć żadnych danych. Ale wiecie, czego się dowiedziałam? Dowiedziałam się po pierwsze, że w Ålesund jest polska szkoła podstawowa imienia Jana Brzechwy. Po drugie, w kinach można oglądać sobie filmy po polsku. Ostatnio widziałam, że można było sobie obejrzeć Biały Potok oraz Dziewczyny z Dubaju. Swoją drogą, czy obejrzeliście już te filmy? Bo ja jeszcze nie. No i co sądzicie o nich?
Odpoczywacie, nie?
Tak.
Podoba wam się tu, nie? Bela, co jesz? Bela, co jesz?
Ciasteczko.
Ciasteczko. Z Polski, nie? Marcelka, ciasteczko z Polski. Jesteś w Norwegii, ale jesz ciasteczko z Polski.
Ålesund to miasto około 450 km od Bergen. Kiedy patrzymy na Ålesund z lotu ptaka, wydaje się, jakby miasto zostało mimochodem rzucone na morze wśród wysepek i gór. W rzeczywistości niewiele jest miejscowości, których architektura byłaby tak spójna i przemyślana. A wszystko za sprawą tragicznego wydarzenia – ogromnego pożaru, który w 1904 roku doszczętnie strawił ówczesne Ålesund. Spłonęło około 850 domów, a 10 tysięcy ludzi zostało bez dachu nad głową. Co ciekawe, zginęła tylko jedna osoba, staruszka, która mieszkała tuż obok straży pożarnej. Nie pozostało zatem nic innego, jak tylko zbudować miasto od nowa, tym razem z cegły. Zaprojektowano je w modnym wówczas stylu secesji. Starannie opracowano projekty poszczególnych budynków i nadano im indywidualny rys. Stąd między innymi bierze się niezwykłość Ålesund i fakt, że podobnego nie ma w świecie. Najokrąglejszy murowany pokój hotelowy świata mieści się w 150-letniej latarni morskiej u wejścia do norweskiego portu Ålesund. Pokój w latarni morskiej jest okrągły i ma zaledwie 3 metry średnicy. Dzięki optymalnemu wykorzystaniu przestrzeni na górnym poziomie mieści się sypialnia w stylu rustykalnym, na dolnym znajduje się zaś nowoczesna łazienka. O wygodne i luksusowe wnętrze zadbali norwescy architekci z biura znanego z prac przy gmachu opery w Oslo i Muzeum Strefy Zero w Nowym Jorku.
Hej ho!
Hej ho!
Hej ho, Marcelka!
Tam widać schody, to znaczy, że można dostać się na górę.
W samym centrum miasta, tuż obok parku, znajduje się świetny punkt widokowy, z którego rozpościera się panorama na całe Ålesund oraz okoliczne wyspy. Do Aksla prowadzi ponad 400 schodów, a z każdym krokiem można zobaczyć coraz więcej Ålesund.
А, ветер какой сильный. Все.
Nasz następny postój to jest nasz teren. Przepięknie.
Hej! Nincze, nincze.
Chodź, Marcelka.
Biały i czerwony, no, mi się tak się podoba i wygląda jak flaga polska.
Oczywiście nie wszystko udało nam się zobaczyć, ponieważ mieliśmy tylko jeden dzień na spacer po mieście. Właśnie rozumiem, że wśród naszych widzów są Polacy mieszkający w Norwegii, w tym w Ålesund, którzy widzieli wiele miejsc i wiedzą o tym mieście, w sensie Ålesund, znacznie więcej. Proszę Was o pozostawienie w komentarzach Waszych ulubionych miejsc w Ålesund. Bardzo bym chciała dodać Wasze rekomendacje w opisie do filmiku, aby inni mogli skorzystać z tych przydatnych informacji. Dziękuję ogromnie za uwagę, no i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!